Standing in a crowded room, but all I see is you. Like a spotlight follows where you are. Do you know I never want to leave your side? Desire swallows up my pride. I can't say no, I want you so. I've got to see this through. 'Cause I just can't fight this feeling. We should be loved.
Cześć, siemano, z tej strony Jarek i witam was, kochani, w serii Kombinat Rolny Goliszew. Przepraszam, Kombinat Rolny Zdziechów, a widzicie, jeszcze mam, kurde, nawyk do 19. Także witam was, kochani, w kombinacie rolnym Zdziechów, w Farmingu 22 oczywiście. A dzisiejszym tematem, słuchajcie, jest orka pod kukurydzę. Oczywiście pługiem tutaj, jakże pięknym Kvernelandem, słuchajcie, siedmioskibowym. I Massey Ferguson 8S.305 Dyna VT oczywiście, nie? Także zostawcie łapkę w górę, kochani, jeśli wam się filmik oczywiście spodoba. A jeśli jesteś nowym widzem, to zapraszam cię serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału, by być na bieżąco. To będzie taka robota, słuchajcie, troszkę dziwna, bo chcę połączyć trzy pola, nie? Także zobaczymy, jak to pójdzie. Troszkę kresę tutaj przy tego przygłośnię. Nie haczę, nie, dobra. Także jedziemy. Zobaczymy, co to będzie się działo z tego. Tutaj zaraz koło gospy, nie? Czekajcie, jeszcze tylko sobie GPS-a jakiegoś coś ustawimy. Szerokość robocza przeskok frontu na 1 chyba, tak? Dobrze mówię? Czekajcie. Alt W, Ctrl W. Tak jakoś zobaczymy, słuchajcie, czy to będzie nam dobrze szło. Dobra. Tutaj te trzy kawałki ogólnie, nie? Chcę połączyć, bo kupiłem. Także zakup był pola przed odcinkiem. A tutaj tą miedzę wyorać i tamtą, nie? Dobra, już nie będę wam przedłużał, słuchajcie, tylko zasiadamy tutaj elegancko do Massey Fergusona i zapieprzamy, jak to mówią.
Także piękna oreczka myślę, że będzie. No i dobra. Nie ma co gdybać, ciśniemy ogień. Widzę, że jeszcze trochę skręcić trzeba. Chyba będę zagonowo orać, nie? Znaczy nie zagonowo, tylko właśnie będę obracać, nie? Bo wiecie, że ja mam nawyk taki, że kurde potrafię orać właśnie zagonowo tym pługiem. Chyba nie będę jednak nawigacji używał. Kurde, bo tutaj są krzywe pola dość i ciężko ją wycentrować. Także myślę, że to jest zbędne. No i tutaj na tym polu oczywiście było wapno. Wcześniej tam po poprzednim właścicielu, także nie muszę już tego stosować. Tylko i wyłącznie trzeba je zaorać, bo wymaga tego zaorania. Uprawić pod zasiew kukurydzy i myślę, że będziemy siali. Bo kukurydzę to się chyba w czerwcu jakoś sieje, nie? Jeszcze mamy wczesny czerwiec, to bez problemu zdążymy zasiać ją. Kukurydzę. No albo inne też zboża. Zobaczymy, co tu wyrośnie, bo ja tak, wiecie, na spontanie te pole kupiłem, nie? No ale je zrobić trzeba. Chociaż tam kukurydzę mam zasianą, nie? To tam nie będzie problemu z tym. No ale tutaj, wiecie, no kombinat rozwijam cały czas. Kombinat cały czas się rozwija. I dlatego, słuchajcie, to kupuję nowe pola nawet i w sezonie, nie? Nie to, że wiecie, tak na wiosnę czy coś, bo przecież ludzie kupują pola w różnych porach roku, nie? Nie wiem, czemu tak tu ogólnie ta pogoda działa, że kukurydza taka jest duża w czerwcu. Przecież to nie powinno tak być, słuchajcie. To jest nie tyle, że nierealistyczne, to takie dość głupie trochę i dziwne, nie? No cóż, myślałem, że nawigacja mi pomoże jednak. Kurde, no... Płata, że tak powiem, figle, nie? A nie chcę tutaj na odcinku się bawić. Czekajcie. A jak zrobię przeskok frontu wyrównania? Aha. Czekajcie, bo to...
Nie no, dobra, nie będę się bawił, słuchajcie, bo to widzę, że nie ma sensu. Raz ta nawigacja działa, raz nie po prostu. Na równych polach to fajnie chodzi, nie? A tutaj nam coś flankuje, kurde dziad. Fajnie to wygląda tym Masejem, nie? Ta orka. Od razu miniaturkę. Panie majster, zrób. Jakoś tu focie, że tak powiem, ciśniemy na szybkości, nie? Bo nie chcę też was zanudzać. Także no. Jedziemy se. Pomalutku. Nie wiem, czemu tak grę przycina, słuchajcie. Może koguty to wyłączę w polu, bo to niepotrzebne, ale no cóż, to jest farming, nie? Komputer mam dobry, ale wiecie sami, jak to jest. Także tamte trzy kawałki też są nasze, więc myślę, że będzie bardzo dobra robota. A wiecie, co zaraz zrobię? Będę po nawigacji robił, poczekaj ta chwilę. Tutaj już będę mógł po prostej linii przecież jeździć. To już po co ja na ukos kurde robię. Ciekawe, czy się da tak. No, jedziemy po nawigacji, słuchajcie.
No i nawet, żebym równo wycentrował. Widziałeś pan? Taki no, dość dziwny odcinek, nie? Ale myślę, że równie dobry będzie. Nie no, bo chcę jednak, żeby to po linii prostej było. Zobaczcie, jak to fajnie teraz wyszło, nie? Dobra, ja sobie teraz w międzyczasie kawki łyknę, słuchajcie, także... Kurde, odcinek taki na luzie, nie? No bo jak zwykle, kurde, z rana nagrywam. W dzień nie ma kiedy. Sami dobrze wiecie, jak to jest, nie? Jak to Jarek Ogarek mówił, wiecie jak jest. No i taki wyszedł klin, można powiedzieć, no ale... Lepszy klin niż blin. Kurde, Jarek, co ty mówisz? No, tam diadołek. Nie mam dostępu do tego terenu, a czemu? Czekajcie, chyba tego pola, żem nie kupił. No tak. Dobra, już mam. No tak, bo tutaj słuchajcie, trzy kawałki, nie? Ogólnie jak coś to właśnie chcę zrobić, żeby był taki jeden land, wiecie, nie? A że też chcę pokazać wam na odcinku, jak to wszystko tu się odbywa, no to myślę, że spoko, nie? O, i teraz to elegancko tutaj wjedziemy. Aha. Spoko. Czyli widzę, że nawigacja jednak świruje pawiana. To tam poprzeczniaki, to wiecie, się nawet nie martwcie i nie patrzcie, bo to się poprawi, nie?
Fajny ten Masej nowy, nie? Kurde, bardzo mi się on podoba. Tu myślę, że będzie taka seria, słuchajcie, jak u Bolków, ala od zera do farmera, czy sąsiedzi, nie? Jak oni, nie, oni sąsiadów mają na Zdziechowie. Także tu myślę, że coś takiego wykombinuję i będzie, nie? No ale oczywiście zobaczymy. Ale będę się starał, nie to, że wiecie, sugerować się ich pomysłami czy coś, żebyście zaraz nie myśleli, nie? Tylko po prostu chcę też tak się rozwijać w sensie mieć duże pola, coraz większe, jak to na kombinat przystało, nie? Także mieć duże właśnie pola między innymi. O to tutaj właśnie głównie chodzi, nie? Większe maszyny, większe łąki, większa ilość bydła, zwierząt. Także o to mi tutaj chodzi. No i wiecie, zawsze tymi klamotami człowiek robi, a kurde na nawigacji to jest inna robota, nie? Także no, muszę się przyznać wam widzowie szczerze, że trochę kurde, żem się stęsknił za nawigacją. Czekajcie, tutaj tak. Wyłącz tworzenie pola. Dobra, i ten klin od razu tutaj zrobimy. Bardzo dobra robota. Mnie tam to się podoba, słuchajcie. Nie wiem jak wam. Zobaczymy. No zawsze to wiecie, jakaś odskocznia od kurde, codziennych takich prac, nie? Zawsze te siewy, kurde, orka czy coś. A tutaj orka no jest, ale też jakieś tam tworzenie pól czy coś, nie? Kurde, a tak to człowiek zawsze tylko, kurde, jedno i to samo robi, nie? Co wy na ten temat myślicie? Takie wiecie, kurde, gimnastykowanie się z pługiem też ma swój urok, nie? <laughs> I z ciągnikiem właśnie. Zawroty jakieś tutaj, nie? Kurde. No tak, dalej. Jak się orze fajnie.
Kurde, no bo jak Jarek zrobi, to musi być dobrze. Oczywiście jesteśmy na kredycie, nie? Żeby nie było. Bo tutaj raczej nie mamy swoich funduszy, no 715 tysięcy kredytu. Także żeby nie było, że Jarek cheatuje kasę w grze. Nigdy w życiu, słuchajcie. Jak dorabiać się, to tylko jak w realistycznym życiu. To po prostu sprawia dużo frajdy, nie? Wiecie, co z tego od razu dodać kasę, kupić te duże maszyny. Kupić te duże maszyny, nie? No i co? I nawet posiejesz, położysz trochę i kurde, to się znudzi. Ja to tam czegoś takiego nie uważam. Ja uważam, że powinniśmy się dorabiać wszyscy tak jak w realistycznym właśnie życiu, nie? Gra powinna tego uczyć też. Między innymi młode pokolenie. Żeby pokazać, jak jest ciężko w tych czasach, a nie tylko, wiecie, kurde, kupił komputer, kurde, farminga, dodał kasę, kurde, o panie, jestem bamber. Pomalutku. A to kredyt trzeba wziąć, a to spłacić, a to, kurde, zapłacić, jak to się mówi, nie? Wtedy się ludzie, że tak powiem, czegoś nauczą. 16 minuta odcinka, także kurde, luks robota idzie. Ja na 25 tu dałem, czekajcie, bo coś mi się to nie widzi. Tak, dałem, dobra. Cyk, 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 cyk. Wiecie, ja chcę jakieś tam zdjęcia porobić, żeby też mieć na miniaturę później, nie? Żeby wam coś tutaj, że tak powiem, przypasowało. I myślę, że tą stronę będę łupił teraz, kurde, nie zagonowo, a normalnie, nie? Ładny masej, naprawdę, kurde, on tutaj pasuje jak nie wiadomo co. Taki nowoczesny, nie? Kurde. Tutaj damy może na 40. O. Fajnie, fajnie zrobiony. Fajnie odwzorowany. Oczywiście już na standardy, kurde, farminga 22, nie? Panie, kopci. Kopci, bonoby, dociera się. A ile on tam miał motogodzin, kurde. On ma zrobioną jedną chyba motogodzinę tylko, to kurde, na dotarciu, panie. Tak samo jak ten John Deere w Realu. Też.
No, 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 no. No tak. Sorry, że się zmutowałem, ale wbitka była oczywiście, kurde, do studia nagrywaniowego. Że tak powiem, kurde, no i wiecie, nie umiem, kurde, ucinać tych filmów, nie, no to kurde zawsze się mutuję, także no. Jak ktoś idzie, to wiecie, zawsze się lepiej zmutować niż, kurde, potem, kurde, te filmy przecinać i w ogóle, nie? Fajna nutka nawet leci, czekajcie, podgłośnijmy ją sobie. Nawet ta orka, słuchajcie, idzie. Kurde, no. 19 minuta, 20 odcinka. O kurwa, panie, za głośno. Także nawet ta oreczka, słuchajcie, idzie, kurde, no. Masę i daje radę. Oczywiście tutaj korzystam z, nie korzystam z tego modu, kurde, Power Mod, tak, na zwiększenie mocy, bo nie ma takiej potrzeby. Ten Massey, kurde, dobrze radzi sobie z tym pługiem, nie? Także 7 skip, kurde, ciągnie. Zresztą wcześniej też, kurde, działałem nim. Także, kurde, wiecie sami dobrze, nie? Myślę, że 25 minutek jakiś, kurde, odcinka to będzie gites majonez.
No to kurde, Jarek, powiększysz teraz areał, co? No tak, pewnie, że tak, kurde, panie. Elegancka robota. Wiecie, mógłbym tutaj tak po prostej przejechać, nie? I byłoby pole już, że tak powiem, jedne całe, no ale nie, no ja tam wolę, kurde, zawsze po swojemu robić, nie? A szczególnie nienawidzę, słuchajcie, jak mi się chrzani nawigacja, nie? Także wolę już tutaj, kurde, w ten sposób oto działać, kurde, niż, kurde, później wiecie, o co chodzi, nie? Ale będę musiał zobaczyć, kurde, wiecie, pokombinować w tej nawigacji, jak to pod kątem różnym, żeby ustawiać, nie? 23 minuta odcinka, także troszkę jeszcze położymy, słuchajcie, i kurczę, będziemy kończyć. No i dobra, i ciśniemy.
No, kurde, jeszcze tutaj zwierząt nie mam, słuchajcie. No ale będę miał, kurde, za niedługo już, wiecie, kurde, z czasem wszystko, nie? Praktycznie siano mam. Kiszonki nie mam i słomy. Ale za niedługo żniwa to, że tak powiem, słomę też się skombinuje, nie? Ładnie kryje, widzę, kurde, odkłada tutaj elegancko. Także głęboka orka, ładnie przyorane, więc kurde, panie, bardzo dobra robota. Kurde, nie ma to jak kawa, słuchajcie, przy ciągniku, nie? Przy robocie, przy orce. Kawa dobra jest. Kto z was pije kawę, słuchajcie, z rana? Piszcie w kom. Jeżeli ktoś wytrwał do tego momentu odcinka, chociaż pewnie wątpię, bo was zanudziłem, kurde, na śmierć, to pisz tak, kurde, hashtag kawa. Ciekawe ilu osób, kurde, wytrwało do tego momentu odcinka, nie? Pewnie nikt. Przewinęły i tyle. Czekajcie, ups, kurde, Jarek, nie rób nijaków, bo będzie źle. No tak. Kurczę, 26 minuta odcinka, słuchajcie, będę kończył, kurde, bo jeszcze dopóki to wszystko zrobić tutaj, to bym musiał, kurde, z godzinę czasu <laughs> zapieprzać na odcinku, nie? Oczywiście dokończę to poza odcinkiem, nie ma lipy. Kurde, ptaki. Wapna mi nie wyjadać, e. Co tutaj?
Tabudi budaj, tarirarira. Dobra, dojedziemy do końca, słuchajcie, zawrócimy się i będzie finito, nie? Bo widzę, że 27 już minuta nawet, kurde, także nie chcę tutaj 40 minut orać, no bez przesady, nie? Dobra. Panie majster. 30 minut odcinka murowane, nie? Dobra, słuchajcie, kurde, co? Będę się z wami żegnał pomału. Także tym widokiem, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję, że oglądacie, także zostaw łapkę w górę. Jeszcze raz mówię suba, jeśli jesteś nowym widzem. Także siemaneczko, do następnego, strzałeczka, cześć!